Chcieliśmy, żeby był omówiony projekt ustawy, specustawy przygotowanej przez Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości. Niestety nie ma dodatkowego posiedzenia Sejmu. Za dwa dni odbędzie się posiedzenie Sejmu zaplanowane dwa tygodnie temu. Nie ma w porządku obrad tego posiedzenia spraw dotyczących wsparcia dla powodzian. Będziemy domagać się tego, żeby projekt specustawy przygotowanej przez Prawo i Sprawiedliwość był omawiany podczas posiedzenia tego Sejmu. Przypomnę, że to jest wsparcie dla ofiar powodzi, to jest wsparcie dla przedsiębiorców, to jest wsparcie dla rolników, a więc są to rozwiązania, które gwarantują realne wsparcie. My nie mówimy, my nie opowiadamy różnych historii, my działamy konsekwentnie, jesteśmy opozycją merytoryczną, zastępujemy rząd, dlatego że nie widzimy projektu.